Jestem kierowcą ciężarówki, a ta historia miała miejsce na początku jesieni zeszłego roku, kiedy deszcz praktycznie nie przestawał padać. Padało nieprzerwanie od tygodnia, a ja szedłem do pracy niezbyt zadowolony z tego powodu. Na parkingu firmowym zauważyłem innego kierowcę, który szedł z kimś, kto miał rękę położoną na jego ramieniu. Krzyknąłem do nich żartobliwie: hej, idziecie na randkę w taką ulewę? Ale oni mnie zignorowali i szli dalej. Nie zastanawiałem się nad tym i szybko o tym zapomniałem. Parę dni później, w kolejny deszczowy dzień, byłem w trasie, kiedy zadzwonił do mnie szef i powiedział, że jeden z kierowców zaginął. Jego ciężarówka została znaleziona pusta na drodze z otwartymi drzwiami od kabiny. Parę dni później, gdy po wielu dniach deszcz przestał w końcu padać, usłyszałem, że kolejnych dwóch kierowców z naszej firmy zaginęło. Podobnie jak poprzednim razem, ich ciężarówki stały puste na środku drogi, a po kierowcach nie było żadnego śladu. Dzwoniłem do ich rodzin, ale ci powiedzieli, że również nie mają z nimi kontaktu. Sprawa była zgłoszona na policję, ale ta długo nie robiła żadnych postępów. Po tygodniu znów się rozpadało. Przyszedłem do pracy wcześnie rano i szedłem w kierunku swojej ciężarówki, kiedy nagle dostrzegłem stojącego przy niej mężczyznę. To był ten sam facet, który obejmował wtedy ręką jednego z moich kolegów. Powoli szedł w moim kierunku, a deszcz widocznie nie robił na nim wrażenia. Powiedziałem mu, że Michael zaginął i zapytałem, czy wie, gdzie może być. Wtedy do mnie doskoczył i powiedział, że miło mnie poznać. Podniósł rękę, chcąc położyć mi ją na ramieniu. Wtedy dostrzegłem, że ma coś w swojej dłoni, bardzo długą igłę. Instynktownie kopnąłem mężczyznę i błyskawicznie wsiadłem do ciężarówki, zamykając za sobą drzwi. Odjeżdżając, poczułem ból na szyi. Złapałem się za nią i wtedy zauważyłem, że cała moja dłoń jest we krwi. Natychmiast zadzwoniłem na policję, a ci znaleźli tego psychopatę chowającego się pod jedną z ciężarówek na parkingu naszej firmy. Aresztowali go, a podczas przesłuchania przyznał się, że to on stoi za tymi wszystkimi zaginięciami. Gdy policja zapytała, gdzie są zaginione osoby, ten odpowiedział, że są w jego piwnicy. Zapytali go, dlaczego to robił, na co ten opowiedział im całą historię. No cóż, gdy zaczyna padać, robię się trochę dziwny. Normalnie bym tego nie zrobił, ale gdy pada tak długo, nie mogę wytrzymać. To zaczęło się, gdy miałem dziesięć lat. Był bardzo ulewny dzień, podobnie jak dziś. Jechałem z tatą samochodem, a przed nami jechała ciężarówka, która wiozła długie metalowe rury. Nagle jedna z nich zsunęła się, przebijając przednią szybę i mojego tatę. Widziałem to wszystko na własne oczy. Od tego czasu w deszczowe dni przypomina mi się ta scena. Gdy pada, zaczynam szukać ciężarówek. Podekscytowany uderzył w stół i krzyknął: chodźcie do mojej piwnicy, pokażę wam, gdzie to jest. Powiedział to z niezwykłą pasją i zaangażowaniem. Gdy policjanci przyjechali na miejsce, ich oczom ukazała się długa stalowa rura przytwierdzona do ściany, na którą wbite były ciała zaginionych osób.